To jest kurwa.
Kurwa, gdzie ty masz rączki?
To nie? A co?
No, takie bez rączek, takie.
Co ty?
We do it for fun. We just do it for fun. Dirty ENT. We do it for fun. Bad boy.
Przyjąłem. Zgłoście status, jak będziecie na miejscu, najwyżej wydzielę.
Dobry.
Kolego, kolego! Gdzie biegniesz?
Chodźcie, chodźcie chłopaki, pogadamy.
Jeszcze raz coś opierdolisz na tym terenie. Przyjadę tutaj, połamię ci nogi i wsadzę kija w dupę, zrozumiałeś? Żegnam.
A no. No ta.
A nie po...
Bankomat, bankomat!
Który?
Tutaj na stacji, na stacji.
Wzywaj wsparcie, kurwa, to dojdzie do strzelaniny.
Eee!
Co ty kurwa?
No to coś tak czepiesz.
Myślisz, że karota nie ma to co? Skurwysyn będziesz sobie chodził po getcie?
No jak?
Masz przejebane tak samo jak on był, rozumiesz? Nasza dwójka ci załatwi.
Watelu! Żadnych gwałtownych ruchów, żadnych gwałtownych ruchów.
Tak? Myślałem, że do mnie.
Wzywaj SOT, wzywaj SOT.
Osłaniam, osłaniam!
Odsunąć się, odsunąć się wszyscy.
O, gotowy ruch!
Stop fire, stop fire, stop fire.
Ej, nie trzep mi kieszeni, jeszcze nie zgłosiłem statusu, nie?
Pokaż, pokaż kieszenie. Stój.
Zatrzymać, zatrzymać go!
<laughs>
Mama, I like how you dance, the way you fit in them pants. Into the flow, take it low, girl, do it again. You know I love that. Now where them girls at? It's Diddy, Murphy, Lee, and Nelly, how you love that?
Kwieku, zmywaj to, kurwa, coś ty robił. Ty wiesz, że to karalne? Proszę.
Słuchaj, dymometrze. <laughs> Idziemy porozmawiać.
Tak, chcesz porozmawiać, tak?
Thomas Shelby dawał przykład zawsze. Szkolił, bił, ale...
Dwa razy nie trzeba mówić.
Nie, no zaraz nie.
<laughs> Suspect down. Wracajcie do siebie na dzielnicę w trybie natychmiastowym.
Rozwiązana 8-2 za
No jedź do siebie!
Kurwa szukasz?
Ty szukasz problemu? Guza szukasz? Wyjeżdżaj stąd do siebie. Zobacz, zobacz, co oni w ogóle wysłałem na ćwirkę. Zaraz tam idę i to całe auta wszystkie odholowuję.
Gdzie?
4 za 2, kod 4 do 3 ósemki.
O, odblokowane. Weź tu ten, z syrenami i tak dalej i przyjdą to bardzo ładnie, że już posprzątaliście swoje gówno.
Ty, pa, celuje do nas.
<laughs> Co jest, kurwa? Chamy z bloku. 302 plus 1. Shots fired w naszą stronę, shots fired, Jamestown Street.
3, 2, 2 plus 1, 7, 6.
3, 2, 4, 7,
Trzymaj się, Kwiekus, kurwa!
O, trafili mnie, kurwa, trafili mnie!
Ratujcie się na trzynastkarzu.
Co jest, co jest, co jest, co się dzieje, Hankuś?
A jesteś. Ty jesteś DTU czy nie?
Nie, a co jest?
Halo!
Dobrze. Chciałbym ci oficjalnie wręczyć oto ten banknot 1-dolarowy i zaprosić cię do jednostki SWAT.
Dzień dobry. Ja nie wiem, czy ja w ogóle dzisiaj idę.
Przyjmuję.
Czy byłbyś tak godzien i przyjął banknot razem z zaproszeniem do SWAT?
Jeszcze raz?
Oczywiście, że przyjmuję, oczywiście, że tak, że przyjmuję.
Jeszcze raz?
A kto mi nada licencję do zbrojowni?
To dla mnie zaszczyt.
O, no to jest nic?
Szefostwo jak będzie, zaraz porozmawiamy z nim.
Nie, no za chłop za chłopem?
Dobra.
1, 2, 1, 8, 1.
Co myślisz?
Dobra. No ja uważam, że to była prowokacja.
No tak, to co powiedzieli na getcie u zielonych, potem...
Jedna i druga sytuacja to była... No przecież to była taka, to było prowokowanie do konfliktu. Ja bym obydwóch zawiesił, jakbym był tobą. Ja to ci mówię szczerze.
Znaczy to wiesz, to... Pamiętaj, że zawieszenia normalnie za takie rzeczy też są, to nie tylko się sprowadza wszystko, wiesz, do a ja bym bardziej pilnuję porządku.
No. No ale ja wiem, ale no jak już...
Ale no tutaj to już trzeba podjąć decyzję, no normalnie, nie?
No ja uważam, że obydwoje są do zawieszenia.
Jako high command. Czekaj.